Jedziemy na stolicę.
Pierwszy przystanek R T Moto. Jak widzimy, motorków już trochę jest.
Polowałem na, na taką, na dziewięć pięć cztery. Się nagrywa! I znowu z Bolo patronem jedziemy na stolicę. Byliśmy już kurna w jego regionach, a teraz trzeba odwiedzić stolicę. Trzeba spotkać się z kolejnymi patronami, polatać trochę, odwiedzić chłopaków w R T Moto. Także bądźcie z nami, subskrybujcie kanał, żeby nic wam nie przeleciało.
To, że ty żeś k***a, redukcję widziałem zrobił. Co to, co to, co to, co to? <laughs>
Nie, nie robiłem. Na trójce jechałem.
Na, na czym?
Na trójce.
A, ku... mówię, za to żeś tak odszedł. Mówię, czy ta, czy ta moja Honda jest, mówię, nie do...
<laughs>
A mówię, czy co? <laughs> Ja z szóstki zapier...
Później.
Myślałem, że ty k***a, też wystartował, a ten se k***a, trójeczki wy...
O nie.
widzę.
<laughs>
A, mówię, k***a, Honda do remontu.
Nie.
<laughs>
<laughs> Mogę powiedzieć, że z szóstki pojechałem, to byś miał taką, wiesz, moralniaka byś miał.
Teraz tobie cmoknij, teraz już wszystko wiem. <laughs>
<laughs> Honda, Honda, szybsza jak wygląda. <laughs>
Nie, ale powiem ci, no to masz stary strupek dwa tysiące czwarty rok, ale wyglądowo jeszcze bije co niektóre, bo naprawdę ten przód mi się mega podoba.
No ładnie. Szeroki.
Dupa też jest fajna, bo jest taka kurwa cienka. W dziewięć dwa dziewięć to była taka kurwa szeroka bardzo. To mi się nie podobało za bardzo.
No i jeszcze, jeszcze kawał motocykla, nie tak jak te chrupki teraz to robią, te kurna śmieszne.
Nie, to jest porażka, kurwa.
Nie, dla mnie to...
Wszystko lekkie, malutkie.
To wiesz, no dla tych siedemdziesiąt, sześćdziesięciopięcio, siedemdziesięciokilowych chłopaczków, co mają metr sześćdziesiąt tam pięć, metr siedemdziesiąt, no to wiesz, oni zajebiście się na tym czują, nie?
E. Tak, tak.
A ci, co wiesz, ścigają się chłopaczki w MotoGP i tak dalej, nie? Ale tak jak wiesz, jak taki kałdun położysz na tym, to nie.
No.
<laughs> Kałdun.
A, wyje dziwnego kasztelanka.
<laughs> No.
<laughs>
I potem jest problem. Ale nie, ta Honda ładna, ładna dziewięć pięć cztery, bo sam nawet polo, pol, <laughs> sam nawet holowa, polowałem na, na taką, na dziewięć pięć cztery.
O. A tu? <laughs>
Ale nie było nic.
Dobra, już się nie, nie podlizuj się.
No. Nie, dziewięć pięć cztery była brana pod uwagę, Honda, Gix ten co mam i Honda V F R K osiemset.
Nawet przejechałem się czerwoną, ale...
Ale to ta zwykła, nie, one są zwykłe i na tym V T ku chyba, tak?
Tak, tak, to był V T E C. To był dwa tysiące... Yy, poczekaj. Kurwa, który ona miała rok? dwa tysiące szósty chyba, albo ósmy, ósmy. dwa tysiące ósmy rok to był. Wiesz co, przejechałem się, fajnie przyspieszała, mega fajnie się jeździło, ale ten dźwięk, głównie to dźwięk y, zaważył o tym, że jednak V-ka to, to nie dla mnie.
V K, V K pracuje, nie podoba mi się też to, to nie.
Nie. Wiesz, Ducati na przykład Panigale to bym nie, no, przyjąłbym. Jakbym Ducati, aby mi ktoś dał, to bym przyjął, no. <laughs> K T M, A V-kę też bym przyjął, bez problemu. <laughs> Ale, ale no niestety. Niestety nie, nie, nie. V-eczka na razie nie dla mnie. Może kiedyś, może kiedyś jakiś, jakiegoś czoperka dodatkowo sobie kupię jeszcze na niedzielę, żeby, żeby pachy po, powietrzyć.
Ja pierdolę, czoperka. <laughs>
No, chciałbym na niedzielę. Człowieku, jak się naoglądałem tych seriali Son of Anarchy, Majanów, o tych klubach, kurwa, to sam bym pojeździł tak, tym czoperkiem. <laughs> Cofam. O, górka.
Ale wsteczny ci nie, mry, nie, nie mryga ci wsteczny. <laughs>
<laughs>
I nie pip, i nie pipka, nie, nie pipcy. <laughs> Jep.
Dojechał do nas Mario. O Bolo wcześniej wspominałem. Zaraz jeszcze kolejni.
Witam.
Kolejna ekipa ma dojechać. A tu Hayabusa, a rzeczywiście, patrzcie.
O, o.
A pa, Bartek Hayabusa, proszę bardzo, następny patron. Świeci się z daleka, ja bym go nie zauważył. Nie, górny pięć sekund. Włączyłeś? Halo.
Halo, halo.
No witam.
Kopyta ci walą. <laughs>
<laughs>
Pal to, pal to sieczkarnię, jedziemy. Kuna. Pal to kunę i jedziemy.
Patera.
Umiesz tak?
No pa. Mm, mm.
<laughs> Coś tam, coś tam kaszle.
Ale zobacz, jaki bajer mam.
Pójdzie.
Pa. Ona nie ma tego regulacji, tylko jest tak, wiesz, góra, dół.
Aha, aha, to ona też regulacji nie ma w ogóle zapinek? O ja pierdzielę.
Znaczy, takie coś może ona się trzyma, ale przy pięćdziesięciu się zamiast.
Kup se drogi kask, mówili, będzie fajnie, mówili. Tutaj, dobrze jadę?
Co ty odpier...
Brawo!
Pasażera chciał zabrać!
Się, się
Pasażera chciał zabrać.
Kurwa, to ci, to ci ja pośpieszny na Warszawę jadę.
poczuł.
<laughs>
Widać, że ze wsi.
Ten się odezwał, kurwa. Z, z wiochy, z wiochy zarośniętej mchem. Jest wypadek, no.
Ej, a ostat... o, ostatnio te linie to leżały kur... w ziemi w nocy i ludzie jeździli.
Ale zapali. Uh, Chyba Michał, wiesz? A jak? Poro, hebel, hebel. Siema!
Dojechaliśmy. Pierwszy przystanek R T Moto. Ekipa także dojechała. Jak widzimy, motorków już trochę jest. Minutę spóźnienia mamy, jest dobrze. Siemaneczko, patron czarny, a z Bolo to już się widzieliśmy. Bartek Hayabusa. Jeszcze nagramy raz. Dla potrzeb medialnych.
O, pomóżcie Mario!
Czarny.
Bo przez garba mu nie przechodzi.
Po chodniku też można. No tak. Słuchaj, słuchaj, ty wyjeżdżasz z Polski.
Ale tylko zielonym.
A straż miejska za nami.
Ty wyjeżdżasz z Polski, my zostajemy.
<laughs>
Parasolki nie wziąłem.
Ej, pada mi z tyłu na torbę?
Torba jest z przodu. Chłopie, ile ty masz lat?
Co, wyścig spod tego, spod świateł wszyscy.